Ale czapkę masz dojebaną, kurwa.
Powiedz, że nie.
Elo, to ja kukon dawaj zioło, szabat cweluchu.
O nie pomocy, tylko nie ten pedalski kokon.
Ale dużego szczura se zajebie. Co tu się odpierdala? Kokon biorę od niego klefę, więc wypierdalaj.
Spierdalaj, wulczańska maczeta.
O kurwa, to kokon. Dzwoń do Grzesia, by go odjebał.
Jakiś baran do ciebie dzwoni.
Ja pierdolę szabat, idź poskarż się mamie, że prawie cię zwałowali z bucha.
Spierdalaj! Ale za uratowanie dupy i odjebanie kokona macie tu klefę, co miała iść do wulczańskiej maczety.
Jenenera.
Chycił, robota, mamy kasa. Jadymy na kurwy. Jadymy na kurwy. Będą ciągnąć nam kutasa. Jadymy na kurwy. Jadymy na kurwy. Gorzoły, mamy pełno nysa.